Zaczniemy taki temat a, i prawdopodobnie nie jestem w stanie tego skończyć, dlatego że to jest bardzo obszerny temat, to temat wiary. Pozornie dosyć łatwy temat, pozornie powiedziałbym bardzo prosty temat, wiara. No co to takiego wiara? No po prostu wiara. Każdy ma jakąś tam wiarę. W Słowie Bożym mamy nawet słowo takie napisane, że i diabeł wierzy. Każdy ma jakąś wiarę, każdy w coś wierzy, czy wierzący tutaj w kościele, czy powiedziałbym człowiek w świecie ma jakąś konkretną wiarę, coś tam, w coś tam wierzy. I kiedyś w telewizji oglądałem taką jedną debatę, w której był ksiądz katolicki, był jakiś pastor protestancki, był rabi i był człowiek zupełnie niewierzący, ateista. I zaczęli właśnie debatować na temat wiary. I najpierw wypowiadał się ksiądz katolicki, w co wierzy, później wypowiadał się pastor, później wypowiadał się rabi i na samym końcu wypowiadał się, wypowiadał się ateista i mówi takie słowa, że ja nie wierzę w Boga, Boga nie ma, ja po prostu nie wierzę w Boga. I na co zaprotestował bardzo szybko ten rabi i powiedział, to nieprawda. Pan wierzy, że nie ma Boga. Pan również wierzy, tylko pan wierzy, że Boga nie ma. I pan nie jest niewierzący, pan jest wierzący, pan po prostu wierzy, że Boga nie ma. I moi kochani, on ma rację. Każdy z nas ma jakąś tam wiarę, każdy w coś tam wierzy, każdy coś wyznaje. Ale my jako, powiedziałbym, ci, którzy wierzą w Boga, musimy mieć biblijne poznanie. Co to znaczy biblijnie wierzyć? Co to znaczy posiadać wiarę Bożą, ta, która przynosi Boże rezultaty w naszym życiu, ta, która po prostu jest wiarą prawdziwą. I pozwólcie, że zaczniemy od takiego jednego wersetu w liście do Hebrajczyków. Wszyscy wiedzą, który to jest werset, gdzie jest, powiedziałbym, definicja wiary. Jest to jedenasty rozdział, <clears throat> przepraszam, jedenasty rozdział, pierwszy werset. I Słowo Boże mówi w ten sposób. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Moi kochani, jeszcze raz, śledźcie ten fragment Słowa Bożego. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Jeżeli pozwolicie, to bardzo często, kiedy przeglądam Słowo Boże i są pewne takie tematy, które mnie interesują, sięgam z reguły do różnych tłumaczeń, aby jak najwięcej z tego wyciągnąć.
I moi kochani, stare polskie tłumaczenie gdańskie mówi w ten sposób. A wiara jest gruntem tych rzeczy, których się spodziewamy i dowodem rzeczy niewidzialnych. Jeszcze raz, a wiara jest gruntem tych rzeczy, których się spodziewamy i jest dowodem rzeczy niewidzialnych. W języku angielskim, a tłumaczenie, które najbardziej lubię, King James Version, jest, mówi w ten sposób: Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Okay? To są trzy różne tłumaczenia, ale pozwólcie, że po kolei e, powiedziałbym, wyjaśnię każdy element tego, tej definicji, która, którą podaje Słowo Boże, bo to jest bardzo wyraźna definicja. E, popatrzcie się, jakbyśmy tak mieli zsumować i podkreślić, czym jest wiara. Według tego, tego, tej definicji biblijnej, czym jest wiara? I automatycznie takie proste wytłumaczenie, wiara jest pewnością. Wiara to znaczy jestem czegoś pewien. Według Słowa Bożego wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nasze oczy nie widzą. Czyli to jest, powiedziałem, dziedzina, gdzie jestem czegoś pewny, czego tak naprawdę swoimi oczami nie widzę. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, wiara dosyć jest takim elementem, gdzie każdy z nas ma jakieś takie czasami mgliste pojęcie, takie, kiedy mówisz wierzę, wierzę, no tak, tam wierzę, naprawdę gdzieś coś wierzę. Ale tak naprawdę w Słowie Bożym jest napisane, wiara jest pewnością. Kiedy wierzysz, jesteś pewny. Jesteś pewny w swoim sercu. Nie, nie, nie poruszasz się gdzieś w jakiejś sferze takiej duchowej, nieznanej, a poru-, ale poruszasz się po czymś bardzo pewnym. Czymś, co możesz, powiedziałbym, w sferze tak jakby bardzo pewnym, duchowym dotykać i, i poruszać się. I teraz posłuchajcie, co jest zapisane w liście do Rzymian. Przejdziemy teraz bardzo praktycznie, posłuchamy tego, co Paweł pisze w liście do Rzymian. To jest list do Rzymian, czwarty rozdział. List do Rzymian, czwarty rozdział, od trzynastego wersetu po dwudziesty piąty. I Słowo Boże mówi tak. Albowiem nie na podstawie zakonu była dana obietnica Abrahamowi bądź jego potomstwu, że ma być dziedzicem świata, lecz na podstawie, na podstawie usprawiedliwienia z wiary. Znowu stare polskie tłumaczenie, powiedziałbym, czasami odzwierciedla prawdziwy sens tego wersetu znacznie lepiej, dlatego że tu jest zapisane, Że człowiek, że dziedzicem świata, lecz na podstawie usprawiedliwienia z wiary, ale tłumaczenie takie dosłowne i pełniejsze jest sprawiedliwości wiary. Moi kochani, wiara jest sprawiedliwością w oczach Bożych. Wiara jest sprawiedliwością. Jeżeli my przychodzimy do Boga, aby otrzymać przebaczenie grzechów przez wiarę w Jezusa, jesteśmy usprawiedliwieni. Nasza wiara staje się naszą sprawiedliwością. Dlaczego? Dlatego, że nie polegamy na sobie, ale polegamy na tym, co Bóg uczynił. I kiedy my przychodzimy, żeby coś od Boga odebrać, to wiara sprawia, że jesteśmy przez wiarę sprawiedliwi, przez wiara, przez wiarę odbieramy od Boga to, co Bóg już wcześniej dla nas przygotował. Tak jak przez zbawienie otrzymujemy z wiary, tak wszystkie inne rzeczy, które pochodzą z nieba, my jesteśmy w stanie z nieba ściągnąć tylko i wyłącznie poprzez wiarę. Nie przez, nie, nie, nie przez nawet swoje własne jakieś wysiłki, ale poprzez wiarę. Nawet kiedy modlisz się, bardzo często mówią w ten sposób, modlitwa, przez modlitwę otrzymałem, ale za, zapominamy o jednej rzeczy, że modlimy się z wiarą. Kiedy ktoś się modli, a nie wierzy, nie jest w stanie otrzymać. Nawet modlitwa musi być dokonana w wierze. I moi kochani, posłuchajcie, to jest takie piękne słowo, e, usprawiedliwienie z wiary, ale stare tłumaczenie mówi przez sprawiedliwość wiary. Wiara jest naszą sprawiedliwością. Kiedy poruszamy się w wierze, poruszamy się w Bożej sprawiedliwości. Bardzo często e, ludzie mają takie, powiedziałem czasami, pojęcie mgliste, co to znaczy, co to znaczy chodzić w duchu. No to znaczy gdzieś może jakieś mieć takie uczucia wewnętrzne, przekonania, może mieć jakąś wizję, może jakieś proroctwo, ja się wtedy poruszam, poruszam w duchu. Ale tak naprawdę poruszanie się w duchu to jest poruszanie się w wierze. A poruszanie się w wierze to jest poruszanie się według Słowa Bożego. Chodzimy po prostu tak, jak Słowo Boże nam mówi. Jeżeli Słowo Boże mówi, mamy kochać bliźniego, a czasami tą osobę, którą mam kochać, nie jestem w stanie kochać, przez wiarę muszę tą osobę kochać. Bo czasami są sytuacje dosyć trudne, które, powiedziałbym, wybiegają poza, poza nasze możliwości, ale kiedy Słowo mówi, że mam coś zrobić, to przez wiarę to czynię i w ten sposób przez wiarę chodzę w Duchu Świętym. I moi kochani, werset czternasty jest tak napisane. Bo jeśli dziedzicami są tylko ci, którzy polegają na zakonie, wtedy wiara jest daremna i obietnica w niwecz się obróciła. Gdyż zakon pociąga za sobą gniew, gdzie bowiem nie ma zakonu, nie ma też przestępstwa. Przeto obietnica została dana na podstawie wiary, aby była z łaski i aby była zapewniona całemu potomstwu, nie tylko temu, które polega na zakonie, ale i temu, który ma wiarę Abrahama, ojca nas wszystkich. I teraz, moi kochani, wracamy do, do powiedziałbym, pogłębienia tego znaczenia tego pierwszego wersetu z listu do Hebrajczyków, jedenasty rozdział. Popatrzcie się, co jest zapisane w siedemnastym wersecie.
Bóg mówi tak. Jak napisano, ustanowiłem cię ojcem wielu narodów, zapewniona przed Bogiem, któremu zaufał, który ożywia umarłych i który to, czego nie ma, powołuje do bytu. Bardzo prosty fragment Słowa Bożego, ale popatrzcie się, co jest zapisane. Bóg mówi do Abrahama w ten sposób. Ustanowiłem cię ojcem wielu narodów. Bóg mówi, ustanowiłem cię ojcem wielu narodów. Kiedy Bóg mówi to słowo, ustanowiłem cię ojcem wielu narodów? Wtedy, kiedy Abraham jeszcze nie miał żadnego dziecka. On oczekiwał syna, nie miał jeszcze żadnego dziecka. Bóg do niego wypowiedział w czasie przeszłym, w czasie, powiedziałbym, już coś, coś co dokonało, powiedział do Abrahama, kiedy on nie miał jeszcze dzieci, ustanowiłem cię ojcem wielu narodów. Czyli popatrzcie się, i dalej jest napisane, że zostało słowo powiedziane w obecności Boga, Bóg to słowo wypowiedział, ale jest napisane, że Abraham, któremu zaufał, który ożywia umarłych i który to, czego nie ma, powołuje do bytu. Abraham uwierzył Bogu, który ożywia z umarłych. On wierzył w Boga, który ożywia umarłych. Jego wiara w Boga polegała na tym, że on wierzył, że ten Bóg jest w stanie ożywić umarłego, jest w stanie wzbudzić coś, czego nie ma. Bardzo często my wierzymy, kiedy coś widzimy. Jeżeli coś zobaczę, że coś się dzieje, to wtedy wierzę. Ale kiedy nie widzę, że coś się dzieje, to już nie wierzę. A zwróć